dwadzieścia pięć lat temu groziło zamknięcie jednemu z polskich kościołów polonijnych w Chicago. I to właśnie czternastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku na podstawie dekretu wydanego przez księdza kardynała Józefa Bernardina kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy został uratowany. Rozpoczął on swoją działalność jako Polska Misja Duszpasterska w Chicago i przekazany pod opiekę księżom Chrystusowcom. Nasza misja stała się symbolem tego, co polskie, co tak mocno było związane z wiarą ojców i polską tradycją. Wdzięczni Panu Bogu za ten piękny srebrny jubileusz zapraszamy w niedzielę dziesiątego lutego dwa tysiące trzynastego roku na godzinę pierwszą po południu na uroczystą Eucharystię pod przewodnictwem księdza biskupa Andrzeja Wypycha, a następnie na wspólne ucztowanie do przepięknej restauracji Belvedere Chateau w Palos Hills. Czuj się zaproszony i przyjdź. Więcej informacji pod numerem telefonu siedem siedem trzy cztery osiem dziewięć cztery jeden cztery zero lub na stronie w w w kropka trojcowo kropka com. Dziękując Panu Bogu za dwadzieścia pięć lat istnienia Polskiej Misji Duszpasterskiej w Chicago na Trójcowie, zapraszamy w niedzielę dziesiątego lutego dwa tysiące trzynastego roku na godzinę pierwszą po południu do udziału we mszy świętej inaugurującej nasze uroczystości jubileuszowe pod przewodnictwem księdza biskupa Andrzeja Wypycha. Następnie zapraszamy na wspólne ucztowanie na godzinę czwartą po południu do przepięknej restauracji Belvedere Chateau w Palos Hills. Zapraszamy. Więcej informacji pod numerem telefonu siedem siedem trzy cztery osiem dziewięć cztery jeden cztery zero lub na stronie w w w kropka trojcowo kropka com.